Siema. Jakieś e, parę lat temu ćwiczyłem dykcję i czytałem mnóstwo łamańców językowych, a że nie mam co nagrać, to stwierdziłem, że nagram to. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, na drugiej wieży leży drugi Jerzy. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz chrząży Szczewoszczyce powiat Łękołody. I cóż, że cesarz ze Szwecji. Gdy pomoże nie pomoże, to pomoże może może, a gdy może nie pomoże, to pomoże las. I cóż, że się cieszy, że się czeszesz w Szwecji. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu prestidigitatorów, który, który czytał przekarykaturyzowaną i przeliteraturalizowaną literaturę. Były sobie trzy Japonki. Cepka, cepka, drepka, cepka, drepka, rampamponi. Strzelec Strzałkowski wystrzelił nie celując, lecz strzaskał gałąź, nie ustrzeliwszy cietrzewia. Na półce stoją butelki oetykietowane i nieoetykietowane. Koszt pocz w Tczewie. Nie pieprz pietrze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem. To trochę niewyraźnie było powiedziane. Eee, o Jezu. Na wyrewolwer... Na wyrewolwerowanym wzgórzu przy wyrewolwerowanym rewolwerowcu leży wyrewolwerowany rewolwer wyrewolwerowanego rewolwerowca. Pchła, pchłe, pcha. Pchła, pchłe, pchła. Pchła przez pchłę płakała, że pchła pchłę pchała. Baba dba o baby, baba dba o baba o baby. Neandertalczyk usatysfakcjonował rozentuzjazmowany tłum. Cecylia czyta cytat z Tacyta. Karolina dryluje kolorowe, korol, Karolina dryluje kolorowe mirabelki. Mieli dzieci, ja chcę z cepką mieli szacha, ja chcę drachsę z cepką drepką mieli szacha szararacha, ja chcę drachsę drachsę droni z cepką drepką rampaponi mieli szacha szarzaracha, ja Fuji fajkę, kto powtórzy całą bajkę. Remineralizacja zdemineralizowanego szkliwa. Pokochali i pobrali się. Ja chcę z cepką, ja chcę drachsę z cepką drepką, ja chcę drachsę drachsę droni z cepką drepką rampamponi. Dezoksyrybonukleinowy. W czasie suszy szosą suchą Sasza szusował na szyszce. Nienawidzę ze rzeczy z sy i szy. Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie, w szczękach chrząszcza trzeszczy miąższ, czaszczy pawkaczka w Szczecinie, chrząszcza szczudłem przechrzcił wąż. Strząsa skrzydła żdżu, a trzmiel w puszczy tuż przy pszczynie straszny wszczyna szum. Kurkiem kranu kręci kruk, kroplą tranu brudząc bruk, a przy kranie robiąc pranie król gra na fortepianie. Lojalna Jola lubi lojalnego jelenia, bezczeszczenie cietrzewia cieszy moje czcze trzewia. Cóż potrzeba strzelcowi do zestrzelenia... Cóż potrzeba strzelcowi do zestrzelenia... Cóż potrzeba strzelcowi do zestrzelenia cietrzewia drzemiącego w dżdżysty dzień na strzelistym drzewie? dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcznik. Nigdy nie wiem, czy ja to dobrze przeczytałem. Jeszcze deszcze chłoszczą leszcze, jeszcze leszcze pieszczą kleszcze. Czy poczciwy poczmist z Tczewa, nie, czy poczciwy poczmist z Tczewa często tańczy czaczę? I cóż, że ze Szwecji? Na cacy tacy, nie, na cacy, na cacy tacy cykuta z cacytą tacyta. Na cacy tacy cykuta z cytatą tacyta. Na cacy tacy cykutą, nie. Na cacy tacy cykuta z cytatą tacyta. Ja pierdolę. Nawet nie mogłem tego powiedzieć. Szablistą polszczyzną tnie, świszcze i chrzęści. Chodzi, przychodzi, a gdy ono zachodzi, to on odchodzi, bo nie o to chodzi. Drabina z, powyłama- drabina z powyłamywanymi szczeblami.
Gdzie to jest? Gdzie? Zgubiłem się. Mm, drabina tutaj jest. Drabina. Było sobie trzech Japońców, ja chcę, ja chcę, drachcę, droni. Nie. Było sobie trzech Japońców, ja chcę, ja chcę, drachcę, ja chcę, drachcę, drachcę, droni. I cóż, że ze, i cóż, że ze szwazędza. I cóż, że ze szwarzędza. Dżdżystym rankiem Grzegorz i Pigrze zamiast wziąć się za dżdżownicę, nażarły się czczą miąższu z rzeżuchy i rzędem żygały z ro- do rozżarzonej brytwany. Idzie Jerzy i nie wierzy, na wieży le... Nie. Idzie Jerzy, idzie Jerzy i nie wierzy, że na wieży jest sto jeży i pięćdziesiąt jeżo zwierzy. Jazgarzewszczyzna. Gadki, agatki, zagadki dla tatki. Krną, brną, brdą, brną drwa. Na peronie w poroninie pchła pląsała po pianinie, przytupnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Przytupnęła, tak, dobrze przeczytam. I mama, mama, małygę. Twe ekstremalne imponderabilia egzemplifikują w mym ego dyrambiczną akryminiczność w, w aspekcie gnostycznym. Czekaj. Twe ekstremalne imponderabilia egzemplifikują w mym ego dyrambiczną akryminiczność w aspekcie gnostycznym. Loja, loj... Nie. Lola... Lojalna Jola, Jola lojalna. Okej. Kiedy susza, szosa sucha. Dzięcioł z chęcią pięcioł. Oh my god. Muszę napić. <clears throat> Suponuję, iż konglomerat twej wiedzy jest cokolwiek wyalienowany, aczkolwiek truizmem byłoby twierdzić, że animozja, jaką czuję do twojej aparycji, implikuje przypadek. Mogę to zrobić bez przełykania. Suponuję, iż konglomerat twej wiedzy jest cokolwiek wyalienowany, aczkolwiek truizmem byłoby twierdzić, że animozja, jaką czuję do twojej aparycji, implikuje przypadek. Płynie Bóg przez Bóg, dałby Bóg, żeby Bóg nie wpadł w Bóg. Jolanta lata lojalnym latawcem, lejąc jajka. Idę nostrę, krakrę mija, lo, tu lismanorę, sarna tormija. Leży Jerzy na wieży i nie wierzy, że włos mu się jeży na tej wieży, na której leży. Cesarz czesa so... Nie. Cesarz, cesarz, cesarz czesał włosy cesarzowej, cesarzowa czesała włosy cesarza. Lola, Lola lojalna, Jola nielojalna. Grzegorz grzała grzańca, gdy grzmoty grom... Gdy grzmiący gromko gr... Jezu, czekaj, zgubiłem się z ilości grz. Grzegorz grzała grzańca, gdy grzemiąc... Gdy grzemiący grzmot gromko grzmiał, grze... grożąc grzesznikom. Grzegorz grzała grzańca, gdy grzmiący gro... grzmot... Grzegorz grzała grzańca, gdy grzmiący grzmot gromko grzmiał, grożąc grzesznikom. Dalej się zacinam. Grzegorz grzała grzańca, gdy grzmiący grzmot gromko grzmiał, grożąc grzesznikom. Jola lojalna, Lola, lo, la, kurwa. Jola lojalna, lojalna Jola. Poszedł, przyszedł Herbst z pstrągami, słyszał oszczerstw, słuchał oszczerstw, Jezu, nie umiem czytać. Przyszedł Herbst, przyszedł Herbst z pstrągami, słuchał oszczerstw z wstrętem, patrząc przez szczelinę w strzelnicy. W strzelnicy? Tak. Kuropatwa z kuropatewiątkami.
Szczebiot dzieci i skrzypanie drzwi przeszkadzało nieszczęsnej skrzypaczce w głośnym ćwiczeniu gry na skrzypcach. Chłop pcha pchłę, pchłę pcha chłop. Okej. Jam jest poczciwy, jam jest poczciwy poczmist z Tczewa. Szałaławia grała na bałałajce, połykając ser półtłusty. Ćma ma nać, naćma ćma. Szedł, szedł Sasza szuso, nie. Szedł, szedł Sasza suchą szosą, susząc sobie szorty. Wyemancyp... Tak, wyemancypowaliśmy. Wyem... Tak, wyem, wyeman... I zapomniałem, jak się to wymawia. Wyem, wyemancypowaliśmy. Wyemancypowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Z rozentuzjazmowanego tłumu. Wyemancypowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Wyeman, wyeman, Im dłużej to czytam, jestem coraz gorszy w tym. Wyemancypowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Dom z, powy, dom z powybijanymi oknami. Warszawa w wrz, żwawej wrzawie. Warszawa w żwawej wrzawie. W wrz, Wawrze wrze o Warszawie. Warszawa w żwawej... Nie. Warszawa w żwawej wrzawie. W Wawrze wrze o Warszawie. Bzyczy bzyk z nad bzury, zbzikowane bzury, bzyczy bzdury, bzdurstwa bzdurzy i nad bzurą w bzach bajdurzy, bzyczy bzyk, bzdurnie bzyka, bo zbzikował i ma bzika. Bzyczy bzyk z nad bzury, zbzikowane bzdury, bzyczy bzd, bzyczy bzdury, tak. Bzyczy bzyk z nad bzury, zbzikowane bzdury, bzyczy bzyk z bzdurstwa bzdurzy i nad bzurą w bzach bajdurzy, bzyczy bzdury, bzdurnie bzyka, bo zbzikował i ma bzika. Ja mam problem z czytaniem. Poznali się. Ja chcę z cepką, ja chcę drachcę z cepką drepką, ja chcę drachcę drachcę droni, z cepką drepką rampamponi. Jola lojalna, Jola nielojalna. Nie pieprz pietrze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz pieprzem wieprza. Okej. Pchnąć w tę łódź jeża lub ośmy skrzyń fig. Kra krę mija, lis manorę kret Maryja, idę inostrę, omijam tę krę, nie idę tym torem, bo tu lis manorę. Okej. Przeszła susza szosa su... Nie, przeszła susza szosą suchą. I tak uważam, że mi poszło dobrze, jak na to, że nie czytałem tego od niepamiętnych czasów. Nara.